Cześć, co powiecie na build, którym nie trzeba celować, nie trzeba myśleć i w zasadzie to nie trzeba mieć za bardzo itemów? Chyba brzmi spoko, nie? Bo build, który chciałbym wam przedstawić, to Summon Raging Spirit Necromancer. I to jest właśnie taki build. Po pierwsze, ma moją osobistą odznakę jakości. Był moim starterem w poprzedniej lidze i na solo self-found hardcore zabiłem nim wszystkie bossy, nie zginąłem ani razu, ta postać nadal żyje, nabiłem nią setny. Ale dobra, jak ten build w zasadzie działa? Działa bardzo prosto. Trzymam prawy przycisk myszy, w ten sposób przywołuję Raging Spirity i te Raging Spirity same targetu szukają, nie muszę celować ani nic takiego. Jeśli będzie to single target, również nakładam Arcanist Branda, który będzie rzucać w przeciwnika cursami. Tak poza tym co jakiś czas klikam Haste, żeby za koszt swojego życia nałożyć sobie dodatkową aurę. Ona daje zarówno mi, jak i moim summonom szybkość. To pozwala mi, jak widzicie, całkiem sprawnie i prędko pomykać po mapie. Jest to bardzo przyjemne. E, oprócz tego oczywiście Flame Dash, gdyby trzeba było coś przeskoczyć. Ja tu w tym setupie mam Stone Golema, generalnie Stone Golema możemy grać, nie musimy, tak samo jest z Animate Guardianem, czy na przykład gdybyśmy chcieli grać Spektry, jeśli znajdziemy dla nich miejsce gdzieś wśród gemów, bo gemy w przypadku Nekromanty są dosyć flexible, można je pozmieniać zależnie od własnych preferencji. Same S R S-y można grać na naprawdę bardzo wiele sposobów. To jest konkretny build pod wersję Fire, pod ataki. Natomiast w late game'ie można ją zawsze zmienić, gdy naprawdę będziecie mieć już jakiś konkretniejszy budżet. Mimo tego, tak jak mówiłem wcześniej, nie potrzebujecie mieć dużego budżetu i wystarczy wam ta wersja, by naprawdę zabić bossy albo wbić setny. Jeśli chodzi o plusy i minusy buildu, to właśnie tak jak na startera przystało, build nie wymaga budżetu, ma dużą defensywę, bo zastosujemy w nim wiele defensywnych aur. Defensywa jest w dodatku zwiększona przez to, że natura skilli pozwala nam w pełni skupić się na omijaniu mechanik, na przykład ataków bossa albo jakichś wybuchów na ziemi, podczas gdy miniony w zasadzie robią całą robotę za nas. Przez to, że gramy Unwavering Stance, przynajmniej w jednej wersji drzewka, to mamy odporność na stuny. Sam build jest dobry do odmurzenia, bo nie musimy niczym celować, S R S-y same znajdują i namierzają przeciwników. Samych przycisków do klikania jest mało. Build jest uniwersalny, zarówno może mapkować, jak i bossować. W dodatku taka wersja jak ta, a nie pod Poison na przykład, korzysta ze zwykłej różdżki, co daje nam sporo quality of life, bo możemy korzystać z triggera, czyli Desecrate the Offering rzuca się samo, co oznacza, że naprawdę tych guzików nie musimy zbyt wiele klikać. Jest też taki punkt, który jest trochę plusem, ale może być sporadycznie minusem. Mianowicie nasze S R S-y tankują dla nas pociski przeciwników, tak długo jak nie są to Pociski wybuchające, takie jak na przykład Słońce Maven, co może być w ogóle zabójcze na, na Uber Maven przykładowo, to w większości przypadków jest to plusem. Jeśli chodzi o minusy, no to build nie jest jakiś super szybki, a coś, co uznałbym za potencjalnie najbardziej upierdliwe w trakcie grania S R S-ami, jest to, że build wymaga podmiany gemów pomiędzy walkami z bossem a czyszczeniem map, by grać efektywnie. W tym wypadku właśnie jest to zmiana melee splash support potrzebne do cleara na multi-strike, na walkę single target. Ważna informacja co do PoBa, zanim przejdziemy dalej. Path of Building jeszcze nie został zaktualizowany, dlatego PoB, który udostępnię w momencie publikacji tego filmu, to placeholder, który zamienię, jak tylko dostaniemy prawidłowy PoB we wtorek lub środę. A więc, moi drodzy, tak to wygląda. Przygotowałem drzewko na różne poziomy. Tutaj można sobie powybierać aż do dziewięćdziesiątego. E, ono jest przygotowane tak, żebyście nie musieli korzystać z czegoś takiego jak Orb of Regret, aż do e, jakby late'a, w którym trochę się zmienia, żeby pójść w Eldritch Battery. Eldritch Battery pozwala nam korzystać z setupu, o którym mówiłem wcześniej, czyli tego pod e, Haste'a, co jest po prostu świetne, bo jesteśmy szybsi, szybciej robimy mapki, ale też nasze miniony dużo szybciej biją, przez co zadają więcej obrażeń. Tym jednak, co w całym tym pobie jest najważniejsze, to notatki. Przygotowałem tutaj notatki, które zawierają przede wszystkim właśnie informacje o tym, że ten pob jest nieaktualny w stu procentach, natomiast zawiera plusy i minusy buildu, wybory co do bandytów, panteonu, e, tipów levelowania buildem, e, opisy różnych unikatów, które możemy chcio- chcieć wziąć pod uwagę, jakieś tipy, frequently asked questions. E, generalnie chciałbym, żeby te notatki pomogły Wam w całym procesie konstruowania tej postaci w pierwszych dniach czy tygodniach ligi, zależnie od Waszego tempa gry. W dziale Items przygotowałem przedmioty, które jakby są niepełne. Jakby nie chodzi o to, żeby, żebyście kopiowali te itemy w, w żadnym razie. Chodzi o przykładowe statystyki, które będziemy chcieć pożądać na takim itemie, na przykład plus jeden All Spell Skill Gems czy Minion Skill Gems na wandzie, ale również najważniejsze trigger, który, jak opisałem wcześniej, będzie potrzebny, żeby triggerować ten setup tutaj, Flesh Offering, Desecrate, Life Tap. Ten P O B jest oczywiście niepełny, nie zawieram tu jeweli ani flaszek. Może dam radę go uzupełnić przed, przy tym, jak będę go aktualizował na trzy dwadzieścia jeden P O B, czyli no pewnie wtorek, środa czy coś takiego.
I teraz tak, co ten build zyskał, a co stracił w trzy dwadzieścia jeden? Jeśli niczego nie pominąłem, to nie stracił w zasadzie zbyt wiele, nie licząc rzeczy, które dotknęły w zasadzie prawie każdego innego buildu w grze, to znaczy ciężej będzie włożyć nam wiele aur przykładowo. Ale na dłuższą metę naprawdę zmiany nie wydają się zbyt duże, plus to, co straciliśmy, być może zyskamy z nawiązką w postaci drzewka rozwoju Crucible. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, zachęcam spojrzeć na mój inny film dotyczący zmian w trzy dwadzieścia jeden. W dużym skrócie Crucible patch trzy dwadzieścia jeden da nam drzewka rozwoju broni, które być może z nawiązką oddadzą nam siłę straconą przez zmiany samego drzewka rozwoju postaci. Jeśli chodzi o wybory dotyczące Panteonu, proponuję Brine Kinga, zwłaszcza w momencie, gdy mamy już Divine Vessele zrobione na odporność na Freeza. W momencie, w którym gramy drzewko pod Unwavering Stance, a zwłaszcza jeśli tak nie potrzebujemy tej odporności na Freeza, bo gramy pod to przykładowo flaszkę, to śmiało możemy dowolnie według własnego uznania wybrać Solaris lub Lunaris. Jeśli chodzi o pomniejszy Panteon, moją propozycją jest sześćdziesiąt procent zredukowany efekt szoka. Jeśli mamy odporność na szoka z innego źródła, na przykład zdecydowaliśmy się grać Tempest Shield czy coś takiego, możemy wziąć Minor na otrzymywanie mniej obrażeń z bleedów. W buildzie w paru miejscach wspominam o tym, że będziemy potrzebowali Wanda z triggerem. Trigger to efekt, który działa na takiej zasadzie, że co osiem sekund przy użyciu jakiegokolwiek innego skilla, skille podpięte pod trigger aktywują się za zwiększony koszt. My będziemy mieli to podpięte pod life tap, co oznacza, że po prostu co osiem sekund stracimy odrobinkę życia, żeby wzmocnić siebie i swoje miniony. Na koniec chciałbym mniej więcej pokazać wam, jak wygląda build w praktyce, więc yy, śmiało sobie wyczyścimy mapkę. Jak widzicie, playstyle jest bardzo prosty. Ja biegnę. Nie patrzę w ogóle, mogę grać, wiecie, <laughs> może nie z dwoma rękami poza myszką i klawiaturą, poza biurkiem, bo wtedy nie będę mógł celować w ogóle i, i gdzie idę. Natomiast yy, nie wymaga to zbyt, ode mnie zbyt wielkiego skupienia. No, po prostu sobie klikam prawy co jakiś czas. Czasem sobie wrzucę haste'a.
Bring the beast in my sights, Exile.
Całkiem sprawnie, nie? Do odmurzenia naprawdę w sam raz.
You have been captured, beast. You will be a survivor, or you will
Akurat pod tym setupem, który widzicie w tej, w tym dokładnie momencie, nie mam triggera, więc muszę to kastować manualnie, ale to też nie jest jakiś duży problem. Mamy bardzo dużo cast speeda.
survivor. You are well
Co sprawia, że nawet kastowanie rzeczy manualnie e, nie wybija nas jakoś szczególnie z rytmu. Jeśli dotrwałeś do końca, dziękuję. Dziękuję za wsparcie okazywane czy to w komentarzach, czy na Discordzie, czy na streamie, gdy zjawiacie się, by oglądać streamy, które oczywiście będą codziennie online od siódmego kwietnia. Więcej poradników już niedługo.